Siemanko moi kochani, z tej strony MorpHyUs i witam was po bardzo, bardzo długiej przerwie w nagrywaniu odcinków. Właśnie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Seven Days to Die. Jak wiecie, ja obecnie ogrywam gierkę na, na P S pięć. Zresztą to, to bardzo dobrze widać, że na P S-ie ogrywam. I co chciałem powiedzieć? Wiecie co, zawsze mnie zastanawiało, jak to jest z tymi na przykład brońmi, z poziomami i tak dalej, bo wiecie, nigdy nie wiadomo, czy jest warto to wymieniać, czy nie jest warto robić o jeden poziom lepszą broń, jak bardzo, jak duża jest różnica i tak dalej. Więc postanowiłem nagrać taką krótką serię, yy, która będzie, dobra, yy, po prostu porównywać, nie? Ro-, robię to w ten sposób, że nagr-, puszczam sobie krótkiego live'a, e, prywatnego, potem to sobie pobiorę i na telefonie obrobię tak, jak powinno być i wrzucę jako, e, odcinek. I na pierwszy ogień idą dzisiaj maczugi, drugi, y, odcinek z serii będą kije baseballowe i trzecie pałka stalowa. Następnie zobaczymy, jak mają się, y, jak mają się tutaj sytuacje z poszczególnymi, um, setami, um, ubrań, e, w sensie pancerzy, ale, e, albo może broń palna, zobaczymy. Ale tak, e, dlaczego mnie to, e, zawsze zastanawiało? Ponieważ zobaczcie, jak wej-, wejdziemy, zawsze się zastanawiam, czy warto tą ma-, drewnianą, e, maczugę na szósty poziom robić i czy na przykład ta drewniana maczuga, je-, e, czy ją zostawić na szóstym poziomie, czy wziąć sobie już kij baseballowy na pierwszym, czy to się opłaca, czy nie. Zobaczymy. Ja oczywiście na sam koniec, e, odcinka popr-, postaram się jeszcze też wrzucić takiego Excelka a z rozpisanymi tutaj statystykami każdej pojedynczej broni. Więc jak widzicie, tu już mam naszykowane z każdego poziomu kije, y, maczugi plus kij baseballowy na pierwszym poziomie, żeby porównać maczugę z szóstego poziomu i kij z pierwszego. To tak samo mam tutaj z kijami baseballowymi. No i oczywiście mam już naszykowane stalowe pałki, ale to w kolejnych odcinkach. Dzisiaj zajmujemy się maczugą. No to zaczynajmy. Maczuga Może zacznijmy od opisu, co tutaj piszę. Po prostu maczuga z drewna, doskonale, doskonałe narzędzie do łamania kolan i czaszek. Przedmiot naprawisz z użyciem drewna, z przedmiotu można odzyskać drewno. Dlaczego biorę się, zaczynamy od, od drewnianej maczugi? Właśnie dlatego, że jest to pierwsza broń, którą my otrzymujemy. W jednym z pierwszych zadań mamy do zrobienia właśnie tą drewnianą maczugę na poziomie pierwszym. No i zobaczmy, mamy obrażenia w zwarciu dwanaście, obrażenia od mocnego ataku dwadzieścia cztery, obrażenie dla bloku jedenaście, czyli o jeden punkt mniej niż zombiakom. W koszt wytrzymałości siedemnaście i cztery dziesiąte. E, ataki na minutę pięćdziesiąt pięć i maksymalna trwałość sto. Okej. Jakby... I zobaczcie, już bierzemy poziom drugi i poziom drugi mamy o jeden i dwie dziesiąte punkta obrażeń więcej. Od mocnego ataku jeden i jedna dziesiąta, ale koszt wytrzymałości nadal ten sam. Więc tutaj już się, no niewiele, ale maksymalna trwałość się zwiększa, więc tak czy inaczej opłaca się tutaj przytulić no, o jeden poziom wyższy, wyższą broń. To, to samo ma miejsce tutaj, kiedy bierzemy trzeci poziom drewnianej maczugi, czyli e, dla zombiaków obrażenia w zwarciu o jedną i dwie dziesiąte punkta wzrastają, mocny atak wzrasta już o jeden i trzy dziesiąte i obrażenia od, e, dla bloku o jeden i jedną dziesiątą oraz maksymalna trwałość o dwadzieścia punktów się zwiększa, więc już tutaj też się opłaca, jak zawsze. Kolejny poziom czwarty, no to mamy oczywiście poziom czwarty w porównaniu do trzeciego. Tu mamy trzeci, poziom czwarty, czyli obrażenia w zwarciu i zobaczcie, że koszt wytrzymałości dalej jest za każdym razem taki sam, więc tutaj nam mamy tylko i wyłącznie zysk, tak? Czyli każdy poziom to jest zysk dwudziestu punktów trwałości przedmiotu, jeden i dwie dziesiąte punkta obrażeń zadawanych zombiakom i jedna i dwie dziesiąte tym razem od mocnego ataku, tak? Obrażenia dla bloku znowu jeden i jedna dziesiąta. Piąty poziom to samo, co, czwa, co kolejna taka sama różnica. No i szósty poziom oczywiście dokładnie taka sama różnica, czyli jedna, jeden, jedna, jedna i dwie dziesiąte obrażenia w zwarciu, jedna i dwie dziesiąte od mocnego ataku, czyli już mamy e, obrażenia w zwarciu równe osiemnaście punktów, czyli ten podstawowy atak. Obrażenia od mocnego ataku trzydzieści punktów, tak?
E, obrażenia dla bloku szesnaście i pół, maksymalna trwałość dwieście, standardowo, ataki na minutę i koszt wytrzymałości nie zmieniło się nic ani o gram w, pomiędzy pierwszym poziomem a szóstym poziomem drewnianej maczugi. To jest bardzo ważna informacja, e, bo jeżeli nie mamy tutaj żadnych perków dodatkowych dla, do staminy, no to ta wytrzymałość tutaj jest dla nas kluczowa podczas walki. Dobra, to zobaczmy, czy warto robić drewnianą maczugę na szóstym poziomie, jak ją mamy, czy warto zmieniać sobie na e, kij baseballowy, tak? Ale zanim e, to sprawdzimy, no nie, nie będziemy e, czytać opisu kiju, kija baseballowego, to zrobimy na następnym odcinku. A tutaj zobaczmy, jaka jest różnica między kijem e, baseballowym na poziomie pierwszym, a drewnianą maczugą na poziomie szóstym. I zobaczcie, pach. Zobaczcie, obrażenia w zwarciu, różnica dwa i dwie dziesiąte punkta. To jest całkiem sporo, biorąc pod uwagę, e, że no jest to kij baseballowy na poziomie pierwszym. Obrażenia od mocnego ataku to jest już różnica dziesięć i dwie dziesiąte punktu, czyli tutaj zadajemy czterdzieści e, punktów obrażeń zombiakom mocnym atakiem. To już jest sporo. Obrażenia dla bloku nas tu nie interesują, ale dla ciekawostki powiem, że to jest jeden i siedem dziesiątych punkta. Oczywiście koszt wytrzymałości tutaj, zużycie tej wytrzymałości przy zwykłym ataku się zwiększa, bo jest to już o trzy i pół punkta więcej, czyli prawie dwadzieścia jeden jakby punktów tej wytrzymałości, tak? dwadzieścia i dziewięć dziesiątych. Oczywiście ataki na minutę się zmniejszają o trzy sztuki, ale maksymalna trwałość nadal zostaje na poziomie dwustu punktów. Różnica jest tylko taka, że e, drewnianą maczugę naprawimy drewienkiem, a kij baseballowy już potrzebujemy zestaw naprawczy. Czy się opłaca? W moim e, odczuciu tak, no, opłaca się e, wymienić maczugę z szóstego poziomu na kij baseballowy na pierwszym poziomie. A co wy o tym sądzicie? Dajcie mi znać w komentarzach, e, co wy sądzicie, czy, czy się opłaca, czy się nie opłaca, czy wy byście wymieniali kij baseballowy z pierwszego poziomu, znaczy maczugę z szóstego poziomu na kij baseballowy na, z pierwszego poziomu. Jakbyście dostali dwa, dwa, dwa takie przedmioty za darmo, które byście wybrali? Dajcie znać w komentarzach, a ja przygotuję wam już kolejny odcinek.
Tym razem będą to kije baseballowe. Dziękuję za uwagę i do zobaczyska. Bye! Hola, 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 poczekajcie jeszcze chwilę. No przecież obiecałem wam e, tutaj, moi kochani, Excelka. Oczywiście, że ja zrobiłem cały odcinek, e, posklejałem go i naszykowałem, a zapomniałem wgra-, wgrać wam, e, Excelka, więc tak jak obiecałem, macie tu, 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 macie, e, Excelek, więc zatrzymajcie sobie, zobaczcie i do zobaczenia.